Hej, siemano, z tej strony pan Rolnik, a dzisiaj jest z nami Fabian.
Dzień dobry.
No, y, dzisiaj y, nagrywamy odcinek z nowej serii, a dokładnie po sąsiedzku sezon drugi. Y, ten sezon, ten po sąsiedzku z Dawidem się bardzo nie przyjęło i Dawid zniknął po kilku dniach. Y, no. A teraz, y, o, wideo sobie można. Mamy z Fabianem, mam nadzieję, że z Fabianem seria długo się utrzyma. A my co? Dzisiaj oprowadzka po gospodarstwach. Weź zostaw sto sześćdziesiąt, jakbym mógł się prosić. E, dobra.
Przegląd tylko robię.
No. E, tu mamy Ursusa dziewięćset dwanaście e, z turem. Mój największy traktor. No, sprzęt oczywiście. sześćdziesiąt w remoncie. E, no. E, przyczepa numer jeden stara. Przy, ta, e, szufla do rzeczy. Druga przyczepa, ale stara.
Powiedzcie, że
Chodź tu. Tutaj y, coś dużego, czyli pług siedmiu z gwie-, y, siedmio, y, ten skibowy. Siewnik y, tego y, Poznaniak y, ten. I tu mamy y, old jakiś y, siewnik do kukurydzy.
no ten.
Chodź. Wychodź stąd, bo nie zamknę. E, tu mamy opryskiwacz, y, dokładna marka to jest Agromen-, Agromechanika. Piękny. Rozrzutnik Warfama. Oborniczek. Jest tutaj y, trzynaście ton obornika. Y, Sipma, y, bo postanowiliśmy, że od razu będziemy szli w belę. Tutaj mamy kosiarkę Sipmę, przewracarkę starą, y, rozsiewacz, y, Sipma, Marszala, y, beczułka, silną gwiazdówkę, nie wiem jakie to marki, Forśnit oczywiście, piękny, duży. Co tu z tyłu teraz, jak tu przejdziemy, mamy czterdziestkę, dwie nowe przyczepy, autosanki, no i kultywator trzymetrowy. E, no to co, my tutaj szybko biegniemy do gospodarki sąsiada i sobie to będziesz przedstawiał zaraz. O Jezu. Dobra, przedstawiaj swoją gospodarkę. O Jezu.
Tutaj osprzęt do tura. Tu zapraszam. Tu mamy siewnik Amazony, opryskiwacz, sześćdziesiątkę i główny koń pociągowy Ursus.
No, piękny.
Idziemy dalej.
Już idę, czekaj, czekaj, zamknę ci tutaj, żeby złodzieje nie ukradli.
Mamy belkę do gnojownicy, tu mamy jakiś rozsiewacz i mamy R C W.
O, D T, T. R C W, no pięknie.
I tu mamy pług czteroskibowy,
Dobra.
dużo przyczepę,
Numer jeden.
Q D czterdzieści siedem, agregat, talerzówka i brona.
No, pewnie się spytacie, dlaczego u mnie nie ma talerzówki. E, małe komplikacje zaszły i to nie mam niestety. No. E, co dzisiaj? Może dzisiaj nawet zaczniemy co? Że się żniwa, co?
Oczywiście.
Wiesz, oczywiście ty coś innego zaczniesz zrobić, bo ja mam kombajn, muszę najpierw siebie obkosić. Albo w sumie, albo w sumie u ciebie mogę skosić najpierw.
Ja to
Więc możesz przyczepy przygotować. Bo...
dobrze.
Yy. Czekaj, ta widzowie. I, i, i. Czekajcie. Czy on odpali teraz, bo ma problem mały z odpalaniem. Yy. Czekajcie. Dobra, zaczynamy przygotowania. Odpalił. O kurde, odpalił. O Jezu. E, e kurde. Kurde. Dobra, no i sum się tak jak mówię, możesz już y, trochę po słoneczniku przygotować przyczepy i podjechać tutaj pod ten owiec tutaj. Później jakbyś się nie nudzi, to może daj mi prasę pożyczyć. Bo jak zauważyliście, sąsiad nie ma prasy. Ja tu mam dwa pola pszenicy.
Słoma i tak zawsze.
Sąsiad ma owsu i...
Co?
Czekaj, tam ży, owiec i żyto masz. Tak? Dobra, to ja już tutaj zaczynam kosić. Na słomę, tak?
No jak ode mnie kupisz słomę, to na słomę.
Ja nie będę na słomę od ciebie. Jakby, no wiesz, obornik. No. Wiesz, obornik za ten. Więc hehe, mogę. Jeszcze może się zgodzę. Zobaczymy. Dobra, jedymy. Już pierwszy wjazd w pole. Pięknie się prezentuje. O. Chyba kamień załapał, bo coś stanął. O, woda. To nie będę pokazywał. Ładnie. Ile? W sumie coś słabo sypie ci.
Bo to ekologiczne w tym roku, na nawozy zabrakło.
O kurde. <laughs> Czekajcie, co wie, o kurde. O, o, wiecie. Przepraszam, no sąsiad, bo coś tutaj, ja do końca nie dojadę. O, mam pięćset litrów to dopiero, a już prawie końca pa pasek pierwszy. To weź mieć może z trzy. Trzy tony może byś miał. Hmm.
Dlatego tylko małą przyczepę wziąłem.
Dobra, czekaj, tu się zajedzie. Tu już się poprzecznianko od razu wytnie. I od razu. Zdążymy? Damy radę? Damy. Sąsiad po pol sąsiada. <laughs> A, to widzicie? Buszuje. Jak ten dzik. A później się nie dziwić, że sąsiad nie ma plonów.
Sąsiad, to ja od ciebie wezmę prasę i będę prasował, co?
No jak chcesz, to już możesz pracować.
Naprawdę to idę pociągnąć.
Po swoim. O kurde. No. Jadymy, jadymy. O tak o. No, sąsiad, zaraz tonę będziesz miał.
I tak dużo, maj.
No, jak ta owiec to duża. No, to ona wybiła w tym momencie. Ja tu mam, nie wiem, jakiegoś dużego zbiornika nie ma, więc... Yy, ja mam tutaj, jeśli chodzi o zbiornik, yy, trzy tysiące sześćset, więc myślę, że jeden zbiornik chyba będzie. Coś tak czuję. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Czekajcie, wysypiemy słomę. Haha. Pyk, wjeżdżamy. No. Mam nadzieję, że zaraz Fabiana będzie taka dłuższa seria, a nie, że y, dwa odcinki już koniec serii. Jak z Katelkiem lub z Dawidem. To było.
Idziemy po rekordzie, my tu robimy większość odcinków.
O, jedzie Fabian, o, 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 tam wystrzałowa. Jedzie czterdzieści na godzinę.
O, idzie.
Ale pociął, ale pociął. No, my kosimy. Ale no, myślę, że z jeden zbiornik, nie no, z jeden zbiornik to... A może? Może będzie mieć jeden zbiornik, co najmniej. Jak miałbyś jeden, to by było subcio. Bo po ile tak waha się owiec? tysiąc sto. Pszenica też się dobrze macha. siedem pięćset, o Jezu. siedem pięćset. siedemset pięćdziesiąt? O matko. Mhm. No my gramy na szczęście bez sezona, więc yy, jakby szczęście, szczęście tak pół na pół w sumie bym powiedział. Szczęście w szczęściu.
Bo niby yy, nie, nie ma zimy, więc nie musimy sprzedawać to aktualnie w zimę. A z drugiej strony yy, w jednym odcinku byśmy mogli czternaście rzeczy naraz robić. Dzisiaj żniwo u mnie na pewno. Yy, Fabian niestety nie ma kanału, więc do niego was nie zaproszę. Może kiedyś się założy. Co nie?
Sąsiad, pytanko małe.
No.
Bo ja będę zamawiał wapno, tobie też zamówić?
A masz zamówić. Ale dam trochę u mnie, dla mnie.
Co to za omijaki, sąsiad?
Dobra.
Wygląda.
Sąsiad, kurde, bo ty chyba na... Nie wiem, dwie, dwie tony będziesz miał. Trzy, trzy to nie będziesz miał trzech ton. Dwie tony masz już. W tym momencie wybiły.
Ważne, że trochę słomy nawet daje.
No. Ja to obowiązkowo muszę słomę, bo ja widzowie, ja chcę jak najprędzej pójść w krowy, ale zanim wezmę krowy, muszę mieć siano lub kiszonkę. Mam nadzieję, że sąsiad mi przy-, pomoże przy sianokosach. Jeśli oczywiście nic nie będzie miał do roboty.
Oczywiście.
Bo jak będzie mieć do roboty, no to oczywiście nie będziemy przeszkadzać. Bo no każdy...
A ty pomożesz mi przy akcji wapno.
No.
Tak.
Zakręt. Dobra. O Jezu. Się zatrzymało. Jadymy. O, są kolejne bele. A jak tam bele lecą?
No tak nawet, nawet.
Ale fajne, ogólnie fajne są tekstury tych bel. Takie realne.
Tak, tak jak w prawdziwej Sipmy.
Bo to wiesz, nie tylko z tej Sipmy będą takie lecieć. Bo ja mam modę na to, żeby takie wyglądały tak.
Pięć belek będziesz miał.
No sąsiad, będziesz mieć z dwa sześćset. Może. Bo dwa pięćset wybiło. Coś jakaś liczba.
Nie omijaki po prawej sąsiad, to nie spłacę.
Czekaj, ja z tą rurę może zamknę. Gdzie tam stoisz tak?
Awaria.
Kurde, sąsiad wary ma. Czekajcie, już widzowie, jedziemy. O, dwa sześćset masz. Czekajcie, już dobra. Wysyp to końcu to słomę jedymy. Pozmysły.
Pasek strzelił.
O kurde. Sąsiad, moja prasa.
Czekaj, zobaczę swoje.
Nie no.
Dobra, naprawiłem.
Holo. Kurde, szczerze, to wygląda, tabela wygląda z jakiejś, nie wiem, z jakiejś z takiej bajki dla dzieci rolniczej.
Ale sąsiad, takie pytanie. A czemu ten twój partner taki poblaknięty?
Albo długo korzystałem z niego.
Przyzna się, że go tu wiatr nie schowałeś najwyżej.
Niedługo będę go e, malował od nowa. Będzie nowy kolor. Dobra, sąsiad, ja już ci jak coś wsypuję. Mam moda ogółem też, żeby nam pokazywało, więc subcią.
Jak masz czas, sąsiad, to możesz do mnie na żyto jechać.
Dobra, sąsiad, ja już ci nasypałem jak coś. No, a żeby się widzom teraz nie nudziło, to ja se skoszę trochę tej mojej pszenicy. A później w twoje żyto wjadę. Ale na końcu, bo teraz u siebie trochę pokażę.
Tylko to jest na, na sieczkę.
Jak coś to tam yy, ten. No dwie, dwa sześćset, pięćdziesiąt sześć, nie, sześćdziesiąt pięć chyba masz. Bo pięćdziesiąt sześć, nie wiem, tak dokładnie. pięćdziesiąt siedem chyba. Dobra.
A ty będziesz miał jakieś sześć i pół beli.
No. Czekaj, o kurde, ja nie, nie będę mieć tyle obornika.
A to jak robimy?
No nie wiem, ja bym, ja bym brał tona słomy za tonę obornika.
Tona... A nie lepiej dwie tony słomy za tonę obornika?
Może tak zróbmy. Albo trzy tony. <laughs>
Nie, to dwie.
No to dwie tony za yy, tonę. Ja mam trzynaście ton, więc yy, no. Bo tak myślałem, żeby już nawet może w następnym sezonie sobie nie pójść w te. Już w krowy i wiesz, w łąkę kupić sobie jakoś. Bo wiesz, nawet po, powiedzmy te pole dziewięćdziesiąt trzy bym sobie kawałek tam oddzielił i połowa pola, połowa łąki by była. Wiesz co o to chodzi. Jedzie sąsiad. No. Lub tutaj może coś z tych pól. Albo w ogóle tam koło ciebie. W sumie. Ale drogie. O kurde.
Ej, weź zobacz, weź zobacz ile...
Trzynastkę, trzynastkę możesz kupić.
Wa, widzisz ile czternastka kosztuje?
Widzę.
Co tam jest na tej łące?
Bo to ona taka
Ropa?
A dopiero wróciłeś z pijaństwa, ja?
statyczna jest.
Ja to, no w sumie trzynastka, niedaleko ciebie.
Co?
No więc może trzyna, trzynastkę skupię.
No i co z tego?
Może w niedalekiej przyszłości, może po sprzed...
Od razu sąsiad, jeśli będę taki, to od razu tobie będę prasował.
Okej. Okay. No to... Czekaj, tamte bele jak coś to, to twoje na polu, tak?
To kurwa łazi, kurwa,
No tak, to pięć bel chyba.
No.
jak świnia.
Pięć albo sześć.
Pięć.
Kurwa i...
Dobra, tylko czekaj, sąsiad, weź może trochę poczekaj, bo ja tu musiałbym chociaż dwa razy jeszcze tam, bo ty szybko jedziesz.
Gdzie, gdzie? A.
To ja sobie pojadę owiec na
Łazisz, kurwa, tam gdzie...
No, może teraz zostaw traktor, a jest owiec yy, zawieź.
gospodarkę.
Ty tak łazisz, kurwa,
No.
Od razu do, do sklepu zajdę, do szmapy.
świnia, tylko wyjechać, kurwa. Drugi Bogdaniak się, kurwa, robi.
Mhm. No zaraz dwie tony, no. Nie no, nawet dobrze sypie, jak zaraz dwie tony. A dwa przejazdy, bo przy pół.
Pszenica zawsze ładnie sypała ci sąsiad.
Kurwa, kręci jakaś świnia.
No, a ty zawsze owiec sypał dobrze. Tak, ale no szczerze, no i tak to jest dobry wynik jak na owiec dwie, dwa sześćset.
Sąsiad, ale sypie to wygląda, jakby ta przyczepa prawie pełna była.
No ale no nie jest pełne. <laughs> Sąsiad, zostaw tego Ursusa i idź ten, owiec se.
Chodzisz, kurwa, to cyganka cię wprowadza, kurwa, kurwa chuja.
Pyk. Dobra, dwie tony już. Zaraz wybiją. Już chwileczkę jest, dwie tony. O, a tam fa Fabian jedzie z owsem.
Chlanie, kurwa, i chlanie, chlanie, kurwa, i chlanie.
No, ja jeśli, jeśli chyba mam tylko to. Mogłem, tak sobie myślałam, kurde, a jakby te pięćdziesiąt trzy kupić, one jest tańsze od trzynastki, niby mniejsza ten. I tam, wiesz, od razu słonecznik masz do zbioru.
Które? Które pole?
Bardzo śmieszne.
Co? dziewięćdziesiąt trzy tu koło mnie.
Nie, no. A masz coś, a masz coś?
I tak sobie myślałem, oby ono jest tańsze ten. Ja bym wziął, wypożyczył sobie od, od kumpli tą yy, przystawkę i bym se yy, pokościł tam od razu i bym miał kolejne pieniążki. A to tam tysiąc, no tam ile? Tysiąc, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. To ja se sprzedam tego.
O, śmieszne, kurwa.
Yy, sprzedam zboże, to już bym miał. A tam na trzynaste co rośnie?
Załatwić kurwa rentę, już ci kurwa dadzą rentę kurwa.
Ej.
Bo mu guzik wyskoczył kurwa.
Słyszysz?
Weź, skończ kurwa.
Słyszę, słyszę.
Ej, co tam rośnie na trzynaście?
Na trzynaście trawa jest.
Kurde, i tu jest diamant. Niby tu bym mógł zarobić ze słonecznika, ale tam niby trawa od razu i blisko ciebie.
Co? Do widzenia. Chodzisz kurwa tym kurwa i szukasz kurwa kurwa.
Kurde, nie wiem. Tu i tu bym wziął w sumie. Ale no hajsu mi tyle nie starczy. A jeszcze trzeba. No w sumie. czterdzieści tysięcy.
Sąsiad, kupiłem ten, ten pasek.
Filip koniec zaraz jest już późna godzina.
Aha. Nagrywam.
Stówę musisz mi oddać.
<laughs> Nie ma. Było nie kupywać. Bym sam se kupił. O, ale piękny forsznik wygląda. Później sobie miniaturkę jeszcze strzela. Albo, czekaj, nie. We, weź tutaj się ustaw i na razie... O, tutaj, nie, tu, ej. Czy jak wykosisz ten... Wykosisz, chciałem powiedzieć. Jak poprzeczniak ten, to weź tu, tu się ustaw koło tego, to zrobię miniaturkę od razu. Do filmu. Przyda mi się.
Teraz będę belę wywalał, to będzie ładne.
O, i teraz stój tak, stój tam. Czekaj, a ja tutaj... A ja tutaj ten i sobie miniaturkę strzelę. Ja sobie do końca na pełny zbiornik. O. Pięknie. Dobra, już możemy dalej.
Sąsiad przyprowadzić chciałem.
Ja sobie przeprowadzę.
Coś tam mogę przyprowadzić.
Nie, ja sobie poje... O Jezu. Kurde, ja się tepnąłem nie do tego traktora. Do ciebie się już tepnął. Eee... Kurde, myślę, że tam... Hmm. Dobra, weźmiemy sześćdziesiątkę.
Sąsiad, co takim tu slalomem jeździłeś po tym polu?
Dobra. <laughs>
Filip koniec zaraz synek.
Mhm.
Pół do jedenastej już.
Dobra. Tutaj o. Podczepiamy sobie. O Jezu, kurde, co się dzieje? No, to będzie taki dłuższy trochę odcinek, bo już niedawno go... No ten, niedawno. Kurde, czekajcie widzowie, na chwilkę od sprawy Strange'a. A to tylko na chwileczkę. Bo już mi się jak zawsze zblokowały. Jedziemy.
Ja sąsiad w ten musiałem y, folię rozłożyć. Słyszysz?
No ja tam to przyczepę masz taką dziurawo, to...
Mhm. Ale fajnie wygląda, taka biała. <laughs>
No tu już widzę jak ładnie wygląda.
Mm. Czekaj, tu sąsiad. O. Kurde, czekaj, bo ja nie nadążę.
Ale ci sąsiad powiem, że u mnie słabsza słoma lepiej trwała.
A, dobra, sąsiad, cicho bądź. A tam mam dwa pola, to mi wystarczy. I tak na jeszcze sian, tę łąkę muszę kupić. Ale szczerze, ja nie, bo i tak na razie nie chcę iść w te, w te maszyny nowe.
Nagrywasz jeszcze?
Tak. Więc myślę, że te dwa pola bym sobie mógł kupić. Tę trzynastkę i dziewięćdziesiątkę trójkę.
piętnaście minut masz jeszcze.
Ja tak o dzierżawie myślałem, sąsiad, jeśli też tylko dzierżeć.
No bo tak sobie myślę, kurde, trzynastka, no to czterdzieści trzy i coś tysięcy. czterdzieści pięć chyba? czterdzieści pięć, coś takiego.
Trzynastka, trzynastka dwadzieścia trzy tysiące.
Trzynastka i dziewięćdziesiątka trójka. I te dwa pola fajne.
Łącznie czterdzieści pięć tysięcy by się wychodziło.
No. To tak bym sobie wziął pszenicę. Najpierw ten, sprzedał sobie pszenicę najpierw. Te najpierw zasłonecznik.
Sąsiad, a na, na wzroście tak pomyślałeś, na skup od razu wieść tej pszenicy.
Mówię, że ja mi się bardziej opłaca sprzedać, jak ona jest po siedemset pięćdziesiąt. No. I ona jeszcze rośnie ta cena.
No, na wzroście cena jest.
Ale chodzi o sprzedaż, to chyba już w kolejnym odcinku sprzedamy.
Wyścigi z baloma sąsiad.
<laughs> O ty.
Filip, ty mi nagrywasz, tylko ty grasz.
Nagrywam.
Nagrywasz. piętnaście minut i kończysz.
Czekajcie, ile w ogóle mam odcinka? Kurde, dwadzieścia trzy minuty. Dobra, to się skosimy do końca i kończymy odcineczek. Sąsiad za mną.
No, a później z tego kombajnu się?
Biadło całe szybie jak w kurzu.
Siedź tym Fortnite'em.
Cicho bądź. Cicho, to nie podskakuj, bo jak mi zaraz zarysuję Fortnite'a, to zobaczysz. O kurde.
Chyba jak ty mi Ursusa zarysujesz, to łów się nie popłacisz.
O Jezu, nie, dlaczego nie mam podniesione? No i dobra, jest... No, jedna przyczepa na razie.
Sąsiad, a mi się wydaje, a te twoje pole to takie większe jest.
<laughs> Dobra, my widzowie kończymy dzisiejszy odcinek. Chodź sąsiad się pożegnać. O, stój tutaj. O, chodź. Idziemy. My kończymy ten odcinek z Fabianem. Yy, do następnego. Narka.
Na razie.